Rozpoczęliśmy drugi etap przygotowań do Centralnej Ligi Juniorów. Dzisiaj odbyły się testy motoryczne już po raz drugi. Pierwsze wykonaliśmy na początku czerwca. Będziemy mieli teraz możliwość porównania efektów treningu, czy udało się zrealizować określone cele. Chłopcy dziś byli przebadani pod kątem szybkości, mocy kończyn dolnych, wytrzymałości. Przeszli też w międzyczasie test FMS, który pozwoli nam określić podstawy motoryczne, mobilność, stabilność. Na tej podstawie będą przygotowane indywidualne plany korekcyjne i będziemy mogli indywidualizować plan treningowy.
Testy motoryczne są takie same jak w pierwszej drużynie, aby trener Skowronek, trener Deja mieli porównanie, mogli zawodników z U18 porównać do zawodników pierwszej drużyny, aby byli z tym wszystkim na bieżąco. Także cieszymy się, że tutaj dzięki tej bliskiej współpracy możemy mieć dużą wymianę informacji w obie strony. Dołączyło do nas kilku nowych zawodników, z czego się cieszymy, bo podnoszą oni jakość drużyny, a wiadomo, im silniejsza drużyna, tym będziemy mogli bardziej pracować nad podnoszeniem potencjału każdego zawodnika.